Każdy, kto miał wodery w taki dzień, wie, o co chodzi. Oczywiście, że to jest do odplątania. Ale to nie jest jeszcze rzecz, którą chciałbym wam pokazać, bo za chwilę będzie coś super ekstra. Siema, wit-
Fight!
Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Mamy ósmego czerwca i minęła godzina jedenasta. Zaczyna się robić naprawdę gorąco, a na dzisiaj przewidują odczuwalną na poziomie prawie czterdziestu stopni.
Jak to?
W tej chwili około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu. Jest to opcja w cieniu. Wczoraj dosyć mocno lało. Dzisiaj będę chciał sprawdzić, czy podczas takiej pogody dosłownie samo południe uda się złowić jakąś rybę, czy te ryby biorą na spinning, i zaczynam od tego, co sprawdzone. Kenart Hunter, wobbler w opcji okonie i w opcji klenie i szczupaki, bo tak się na to łakomiło, a nawet boleń. siedemdziesiąt cztery, nowa życiówka. Mega zachwycony. Piękna ryba. Piękny boleń. Niech mi ktoś powie, że to jest boleniowy wobbler. Ale co tam? Kenarcik Hunter wyhunterował życiowe bolenie. I mam też większe woblery, ale póki co zacznę i spróbuję wydubać cokolwiek z tej wody w tych dość wysokich temperaturach, jak na spinning. Przeważnie jednak, jeżeli chodzi o takie gorące miesiące, to ten spinning ma sens rano, ma sens wieczorem, ma sens w nocy jak najbardziej od czerwca, jeżeli mówimy o sandaczach. Ale czy ma sens o godzinie dwunastej w południe przy trzydziestu paru stopniach? Zapraszam na film, zostawcie łapeczki do góry i zaraz się przekonamy, czy uda się coś wydubać z tej wody. Mam kilka miejscówek zaplanowanych, jak między innymi takie właśnie warkoczyki, które natleniają wodę i nawet podczas tak wysokich temperatur powinno udać się znaleźć tam rybę. Zapraszam na film. Jeśli chodzi o wędkę, dla tych, którzy nie oglądają mojego kanału, ponieważ towarzyszy mi ta wędeczka już od ponad roku, jestem z niej bardzo zadowolony. Naprawdę bardzo zadowolony. To jest S G dwa O C W siedem dwadzieścia trzy. Oj, to mogą być też rośliny. Czasami warto też rzucić w przeciwną stronę. Aha. Coś szturchnęło. Idziemy na kolejną miejscówkę.
Z tygodnia na tydzień coraz wyższe te trawska. Ale pięknie. Ależ tu jest pięknie. Jedna z opcji to rzucanie właśnie za warkocz. Przepuszczanie przez ten warkocz, tam czasami potrafi stać jakiś kleń. Taki napływ też zawsze warto obrzucać. Tu mogą czekać rybki na coś, co im rzeka przyniesie. Ale jest bardzo gorąco. Naprawdę. Ciężkie warunki wędkarskie. Tutaj żaba zaraz skoczy. A, wiedziałem. Zróbmy taką zapłąkaną małą rybkę w tym wartkim warkoczu. Dobra. Patrzcie, frajerstwo już widzę. No. Fajnie było, kurwa, nad rzeką. Jebani śmieciarze. Fajnie było nad rzeką, kurwa. Najebać po sobie. Nie rozumiem, nie zrozumiem nigdy tych ludzi do kurwy nędzy, no nie zrozumiem. Co oni mają w głowach oprócz sieki?
Jest naprawdę upalnie, jest gorąco. Zaszło troszeczkę niebo chmurami, więc o tyle dobrze, ale to wcale nie umniejsza, jeżeli chodzi o to, że jest gorąco i w tych woderach założyłem je po to, żeby omijać jakieś trawy, e, pokrzywy, kleszcze i inne tematy. E, natomiast rzeczywiście jest gorąco. Spociłem się od środka, no ale to każdy, kto miał wodery w taki dzień, wie, o co chodzi. Idę na kolejną miejscóweczkę. Szlakami takimi, powiedziałbym, w tym lesie i inaczej się oddycha, no bo jednak więcej tlenu. Ta wilgotność jest tutaj większa i jest troszeczkę więcej chłodu od tych drzew. E, takimi klimatami. O, z tyłu kukułeczka. Bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Przejdziemy sobie tędy, ale to nie jest jeszcze rzecz, którą chciałbym wam pokazać, bo za chwilę będzie coś super ekstra pięknego na naszej drodze. To, co chciałem wam pokazać, to jest to drzewo, bo jest to niespotykany widok na co dzień. Niesamowite, piękne, majestatyczne. Pomimo złamanych tutaj gałęzi rośnie dalej, daje radę. Taka trochę nawet jakby wskazówka życiowa. Pomimo wszystko trzeba dawać radę. No przepiękne jest to drzewo, jest tak niepowtarzalne. Tutaj miejsce na ognicho, nawet ktoś machnął sobie ławeczkę, oczywiście śmieci muszą być. Ale to drzewo to jest po prostu kwintesencja natury. Lecimy dalej, jeszcze się nie poddaję. Chociaż jest gorąco, jest naprawdę upalnie. Mam ze sobą butlę wody, więc o tyle dobrze. Widzimy się za chwilkę nad wodą. Zaczynam od tego. Zacznę od tego, na czym skończyłem na poprzedniej miejscówie, chociaż zupa straszna się tu zrobiła. Ale jak już pod tą zupą ta obrotówka przejdzie, to myślę, że pod wodą już robi swoją pracę. O, już myślałem, że branie. A to szmatławiec szary. Najbardziej pospolita ryba naszych wód.
W takim miejscu też można byłoby się spodziewać rybki, okonia lub szczupaka nawet, ale też na pewno zielska. Zobaczcie, jak taki czterocentymetrowy wobler lata. Całkiem nieźle. Całkiem przyzwoicie lata. Ta sama miejscowa, ale z innej perspektywy. A perspektywa jest zawsze ważna. Kurde, już nie pamiętam, jak ryba wygląda. Jak to mówią, ładna miska jeść nie daje. Miejscówka przepiękna. Przepiękna. Ale to za mało, żeby złowić rybę. Także pudełko z hunterami. Zobaczcie, jak się zafiksowałem. Mam praktycznie wszystkie opcje tego huntera, ale naprawdę jestem mega zadowolony z tej przynęty. To może małego pontunika. Ma inne malowanie. No bo ma. I ten ma tutaj dodatkowo jeszcze kółeczko. Ale ja wezmę Kenarta, <laughs> bo jest trzy razy tańszy. <laughs> Jasny gwint. No nie, no tam jest hardkorowa ta miejscówka, powiem wam szczerze. No to będzie zbieranie. Zbieranie zielska. Program Chrust Plus, tylko spod wody. Mhm. Ty parostatkiem w piękny rejs. Tyryry, tyry. Nie. Nie. Nie, że tak się odbiłaś do kurwy nędzy. Parostatkiem, kurwa, w piękny rejs. Oczywiście, że to jest do odplątania. Jeżeli ktoś myśli, że nie jest, to jest w grubym błędzie. Czas start. Dobra, nie jest, kurwa.
Lecimy dalej. Tę przynętę, czyli tak zwanego spinmada, wyciągnąłem z tego miejsca. To <laughs> może dzisiaj odzyska wolność. Wróci na to miejsce, skąd wyszedł. A może ktoś specjalnie używał tutaj tej przynęty, bo jest skuteczna. Zostawię ten film na zimę. Idealnie wiedzie przy minus piętnastu. Z odczuwalną powyżej trzydziestu. Ja pierdzielę. Co ja tu robię? Nad jezioro. Dupę moczyć, a nie. Rybę próbuję złowić w trzydziestu trzech stopniach. Poszło. Ale mam w woderach po prostu masakrę. Masakrę. Wracamy do hunterów. Bardzo dobry wobler. Jeżeli na to nic nie siada, to znaczy, że nie ma ryb. <laughs> Szczerze. Naprawdę bardzo dobry wobek. Nie ma miękkiej gry. Nie ma miękkiej gry, panie.
Nie ma miękkiej gry. Nie ma też okoni. Bardzo ciężkie warunki dzisiaj. Wolałbym mieć mokro w woderach od nowej życiówki. Powoli kończą mi się pomysły. Niesamowite, co? Żeby w takim miejscu przy drzewku nie było ryby? Co masz na swoje usprawiedliwienie? Jeśli to, że nie ma ryb, to jeszcze rozumiem. A ziomuś, masz łowić. Dziękuję Wam bardzo za towarzyszenie mi podczas tej wyprawy w naprawdę gorących, hardkorowych warunkach. W tej chwili myślę, że około trzydziestu jeden do trzydziestu dwóch stopni. Bardzo fajnie, że jest troszeczkę zasłoniętego nieba, ale jest naprawdę gorąco i w woderach. Tam od środka mam już po prostu bagno. Przepiękne to drzewo. Naprawdę przepiękne, niesamowite i niepowtarzalne. Ja nie przedłużam, jak widzicie, i taki jest mój wniosek też. Bardzo ciężko. Oczywiście nie mówię, że jest to niemożliwe, jest mnóstwo wędkarzy, którzy udowadniają, że jest to możliwe, żeby połowić w tak upalny dzień, w środku dnia. W tej chwili jest godzina pierwsza, jest środek tej lampy. W tej chwili naprawdę robi się coraz cieplej. Wracam do auta, jeszcze mam kawałek do przejścia. Jeszcze raz dzięki za odwiedziny. Tak jak mówię, wniosek tego typu, że jednak w takich gorących dniach, gorących miesiącach lepiej łowić rano, lepiej łowić wieczorem, a od czerwca, tak jak teraz, lepiej i łowić nawet w nocy. Natomiast jeżeli chodzi o taki skwar w ciągu dnia, rybki mają siestę i najlepiej też zrobić sobie siestę. Drineczek, palemka, drineczek bezalkoholowy oczywiście, jakiś świeżo wyciskany sok, dupa do jeziora. I w ten sposób można spędzić też trochę czasu, ale każde wyjście nad wodę dla mnie jest czasem dobrze spędzonym, więc i dzisiaj również dobrze się bawiłem. Zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie. Pozdrawiam Was ze słonecznego, nadwarciańskiego klimatu i bardzo, bardzo wysokiej temperatury. Trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Siema, wit- Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie.